Mój ojciec wyrzucił mnie z urodzin mamy, bo mój zawód wstydzi rodzinę, więc pozwoliłem im odkryć, kto naprawdę płaci ich rachunki. Mam trzydzieści lat i jestem współzałożycielem firmy technologicznej pod Poznaniem. Rodzina nigdy nie kumała, czym się zajmuję. Dla nich byłem tym od śrubek i kabli. Od dwóch lat płaciłem po cichu wszystkie rachunki rodziców. Prąd, woda, internet. Prawie dwa tysiące złotych miesięcznie. Ani razu nie usłyszałem dziękuję, jakby to była moja powinność. Zosia zawsze była złotym dzieckiem. Ja kujon i odpowiedzialny, ona piękna i towarzyska. Wystarczyło, że się uśmiechnęła i miała wszystko. Na rodzinnych zdjęciach zawsze w centrum, a ja gdzieś z boku. Na trzy tygodnie przed urodzinami mamy zadzwoniłem, że przyjadę wcześniej i pomogę w przygotowaniach. Odebrał ojciec. Chwila ciszy, a potem chłodny głos. Bartek, może w tym roku nie przyjeżdżaj. Zosia przyprowadza chłopaka. Jest kierownikiem, kimś ważnym. Twój zawód? No, nie wypada o tym mówić. Lepiej, żebyś nie przychodził. Zamarłem. Co ty właśnie powiedziałeś? Twoja obecność byłaby wstydem dla całej rodziny. Jeśli się uprzesz, nie nazywaj mnie ojcem. Rozłączył się. Zostałem z telefonem w ręku, drżącymi palcami. Ci sami ludzie, którzy żyli z moich przelewów, nazwali mnie hańbą. Otworzyłem aplikację banku. Dwa lata płatności. Klik, klik. Wyłączyłem wszystkie zlecenia stałe. Tydzień później S M S od mamy. Rachunek za internet. Możesz zapłacić? Ani słowa o tym, co się stało. Zero przeprosin. Nic. Milczałem. Kolejne dwa tygodnie. Nagrana wiadomość od ojca. Prąd nieopłacony. Co się dzieje? Dalej żadnego uznania. Cisza trwała aż do urodzin. O czwartej po południu telefon zaczął dzwonić. Mama, ojciec, Zosia. Potem lawina wiadomości. Mamo, nie ma prądu, goście zaraz będą, zapłać rachunek. Tata. Nie ma wody, nie możemy gotować. Zosia. Internet padł, ludzie przychodzą, załatw to szybko. Dokładnie trzy tygodnie po tym, jak mnie wyrzucili, wszystko zaczęło się sypać. O szóstej zaczęli pisać krewni, że jestem niewdzięczny, że ośmieszam mamę. Jedna tylko ciocia Ania zadzwoniła na wideo. Za nią widać było ciemną kuchnię, szeptane rozmowy, nerwowe śmiechy. Nie zapłacisz, prawda? Spytała. Ojciec kazał mi nie przychodzić. Powiedział, że nie mam prawa nazywać go tatą. Za plecami cioci wrzaski. Mama. Powiedz mu, że wstydzę się go. Ojciec. Kto normalny obraża się o pieniądze? W ekranie pojawiła się Zosia. Mama płacze cały dzień. Masz to gdzieś? Już miałem się rozłączyć, gdy nagle obok Zosi stanął facet w garniturze. Spojrzał, zawahał się, potem się uśmiechnął. Dzień dobry, szefie. Zamarłem. Poznałem go. Nowy pracownik w naszej firmie. Wymienialiśmy maile, raporty. Nie wiedziałem, że to ważny kierownik, którego Zosia przedstawiła rodzinie. Zapadła cisza. Ktoś szepnął. Co on powiedział? Szef? Chłopak się wyprostował. Pracuje w Teritech Polska. Pan Bartek to jeden z założycieli firmy. Szok. Ja tylko skinąłem głową i spokojnie powiedziałem: powodzenia na wielkim przedstawieniu. Następnego dnia dostałem maila od tego chłopaka. Przepraszam, nie wiedziałem, że jest pan bratem Zosi. Zawsze miałem dla pana szacunek. Kończę ten związek. Nie spodziewałem się, że ona jest taka. Kilka dni później Zosia błagała mnie es em esami, żebym go przekonał, by wrócił. Odpisałem, nie odszedł przez mnie, tylko przez to, jak traktujesz ludzi. Tydzień później rodzice stanęli w moich drzwiach z walizkami. Trochę pustych przeprosin i od razu prośba. Dwa tysiące złotych miesięcznie wsparcia. A Zosia, ile ona dorzuci? Spytałem. Znów wymówki, że ma ciężko, że rozstanie, że praca niepewna. Jeśli Zosia zgodzi się płacić tyle samo, ja też dam. Albo spiszemy papier, że dom przechodzi na mnie po was. Ojciec uderzył pięścią w stół. Stawiasz warunki własnym rodzicom? Wstałem spokojnie. Myślę, że powinniście już wyjść. Dwa lata ciszy, żadnych życzeń, żadnych telefonów.